Ale jest hej, cześć widzowie, z tej strony Pączek, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. I dzisiaj, widzowie, <coughs>
No i gdzie tu przeszło?
Gdzie?
No do zbójniczki.
mamy misję w Fortnite, baza główna, obrona burzowej tarczy 3, widzowie.
No fajna, nie wiem, czy ty żelazka nie widziałeś nikogo parę?
Także tak, mam nadzieję, że wy zasubskrybujecie sobie kanał Pączek FN Julianson.
Jaką masz technikę?
No i mam nadzieję, że to zrobicie.
Widzisz?
My możemy już sobie oczywiście zagrać teraz.
Leci? Zaczynasz od tyłu.
Już nam tutaj wybiera.
Najpierw karczek, to jest tutaj górny, potem całe plecy, potem przechodzisz do kołnierzyka, to jest bardzo ważne, zawsze na lewą stronę, dobrze?
I właśnie w tym odcinku sobie to wykonamy.
Dokładnie, żeby nie pozamykać wszystko. No tak. I rękaw od mankietu.
Dobra.
Okej. I teraz tak, przód i najpierw połowa bez guzików, potem z guzikami. No i proszę bardzo.
Wiesz co, bo ja chyba jednak wolę technikę taty. Ale dzięki, dzięki.
Dobra.
Chciałam być zawsze dziewczyną.
Tato,
No.
Dobra, już nas ładuje, widzowie.
nim będzie jak dorośnie.
No.
Prezes.
O!
Dzisiaj nam pani mówiła, że musimy znaleźć w sobie taki potencjał, odnaleźć w sobie coś, co chcemy robić. I ja znalazłem.
Dobra.
Widzę się w
No każdy się widzi.
Wiesz, prezes Boski należy się 100 najbogatszych. No.
No tak, no. Prezesi raczej tego nie robią.
Aktywuj burzową tarczę, widzowie. Skąd oni będą atakować?
Zobaczysz sobie na kaputę, to będziesz na to patrzył.
To jest ciekawe, nie?
Ze słownictwem musi troszeczkę takim uważać, a i wypadałoby, żeby się jakąś branżę poznał.
Na przykład?
No nie wiem, może byś jakieś wykształcenie zdobył.
Poczekaj na wsparcie, rozszerz tarczę.
Wiesz, założył firmę, w jakiejś branży pracował, inwestował, przy odrobinie szczęścia i rozumu, po wielu, wielu latach ciężkiej pracy możesz sobie na chwilę sobie wiesz.
Dobra. I czekam, aż ktoś dołączy.
Wypadałoby.
No, ale chyba tak opłacalnie.
Bo to już, widzowie, łatwe nie będzie, nie?
Dobra, mam.
Tak? Szybko poszło, no to dawaj.
Serio chcesz wiedzieć?
No najpierw.
No ale w sumie to wiesz, tato, każdy chciałby znać branżę, w której powiedzmy za 14 lat będzie trzymał kaputę, jest takim prezesem jak ja.
Dobra. Czekamy na kogoś.
No dobrze, no mów.
Ale naprawdę chcesz wiedzieć?
Naprawdę.
Ja ci się tak dowiesz się, co jest na to. No dobra, 5, ale to wiesz, tylko po starej znajomości.
Okej, dobra. Inwestuję w ciebie ślepo. Dla mnie i tak już jesteś dorosły.
Na kompie się łatwo edituje.
A, ojej.
<clears throat> Nie, no dawajcie, ktoś dołącza. Proszę. Ktoś musi dołączyć.
Hej!
No ładnie. Gdzie wy byliście?
Zaraz
Dobra. O, jest, dobra, mamy.
A w niebie?
Chłopa.
A byliśmy Saturna, widziałem Saturna i różne zodiaki.
Proszę, chociaż ty.
Co?
A my?
Wy? Was nie byłem. I co z tego? To mogliście chociaż SMS-a wysłać. My tu siedzimy jak jakieś ciołki, nie wiemy, co się dzieje, nie wiemy, gdzie wy jesteście, nie możemy wyjść z domu. Żyjemy chyba razem, nie jesteśmy rodziną, trzeba się porozumiewać.
Słucham? Albo chociaż zadzwonić, a to chyba nie boli.
Dobra.
Przepraszam bardzo, ja chyba się dobrze poczułam.
Idę ci daję prawko do budowania.
Dobrze słyszę.
Nie, zaraz, zaraz. Dom jest ten sam. Dzieci też są niby te same. No w sensie. O co nam chodzi?
Uprawnienia. Tak.
Poczekaj, czy ja naprawdę dobrze słyszałam? Powiedziałeś, że <clears throat> Tomeczku, że powinniśmy się jakoś porozumiewać, a ty, Kuba, że telefon nie boli, tak? No tak, i co z tego? Słuchaj, oni mówią naszymi tekstami.
Nie wiem. <clears throat> Jak ja mam mu to pokazać, że może budować?
Nie, Mamo, ja chcę jeść, jestem głodny!
Już, już, już dotarło.
Bo ja nie mam za co kupić sobie loda, nie? Nie mam cukierki.
Zrozumieli?
Ej, dołączę do drużyny w ostatniej sekundzie, nie?
Po co poglądamy telewizor?
Dobra, z południa. Paki. O nie, to jest ten. O nie. Exploder. Ja go nienawidzę.
Jest! Masz pilota? Gdzie jest pilot?
Misiu! Ty nie jesteś misiu! Ty nie jesteś misiu. Gdzie jest ten Santa Claus, kurde? Jest! Oto i on, oto i on pojawił się dziś.
No, ten wasz pilot to jest chyba uszczęśliwienie dzieci, Trzeba nam odwdzięczyć.
Ej, on w sumie sam siebie wysadził, nie? Także on jest trochę głupi.
Jeszcze na razie siedzicie z oczekami na referencję. Dziękuję.
Co jest? Co jest, jak ten Michu kosi?
Mama, dajesz już komuś gry?
Nie, to nie Michu. Gdzie jest Michu? Nie ma Micha.
Nie, podziękujesz.
Dziękuję.
Niestety nie ma Micha dzisiaj.
Usiądź tutaj, poczekaj, może łaskawie, możesz dostać.
To jest chyba lekka strata czasu patrzenia, jak wy jecie. A my nie tylko jemy, ale również rozmawiamy. O, a ja nie mam nic do powiedzenia ciekawego. Tylko słuchajcie, jestem się męczę.
Ej, no przepuściliście ich, halo.
Siedźcie, bo jak ci to mamusia ładnie poszuka.
Ja muszę dać uprawnienia jeszcze komuś, nie?
Chyba nie trzeba mieć na wszystko pozwolenia. Jest jak w wojsku. Nie trzeba.
Dobra, uprawnienia, pyk.
Są takie dzieci, do których jestem wolny jak ptak. Mówię, jak ja na przykład wyrobię taką krowę jeść czy chyba inaczej.
No i może niszczyć wszystko.
Śmieszne.
Nie.
Kogoś pyta?
Właśnie.
Aha, że referencje.
Dobra.
No ale jak to, tylko referencje? No przecież to powinniście lepiej, nie wiem, coś nagrodę jakąś.
Tutaj chronimy burzowej tarczy. To już jest, widzowie, trzeci jakby poziom. Nie! Co jest?
Co jest?
Misiu, proszę.
Co jest?
Uratuj mnie.
Siedzę w trawie, czytam, aż mi się zakończy dobrze.
Jest! Jestem misiu.
Co kurwa ważne, co mają do starsi mężczyźni.
Idź stąd.
Tak, dziękuję.
Czyli nie rozumiem tego, bo mi się wydaje, że to przecież to jest żaden przetarg, no
Dobra. Jeszcze widzowie Tomas. Jeszcze muszę mu dać uprawnienia.
No, wiesz, przy tych ostatnich aferach z premiami, na przykład zestawem narodowym albo coś takiego, to wszystko jest po prostu, wiesz.
Normalnie. Tomas. <clears throat> Dobra.
Weź mi stąd.
No.
Teraz widzowie będzie druga fala. Gdzie ona będzie?
Rozumiesz?
Z zachodu.
O co mi chodzi?
A co?
No o ten projekt mi chodzi. No mi się wydaje, że powinniście dostać jakieś, nie wiem, no kasę po prostu, jakąś premię, coś, no nagrodę jakąś za to, że wam się tak udało wszystko to zrobić w terminie.
Stamtąd będzie. Dobra, widzę, mamy chwilę odpoczynku.
To się chyba rzadko zdarza w naszym kraju, nie?
No.
I dobra, oni tańczą wszyscy beze mnie, tak?
Mioki?
Nie.
Ile jeszcze?
Się przyklei.
Hej!
No, albo zmywam to, albo
Ej, no weźcie, no ja nie mogę. Oni mi nie pomogą. Super, no mogłem na nich polegać. A dobra, zwracam honor, jednak pomogą.
Ale ja się już długo, bym chciała wiedzieć, jak to się stało.
Może się spieszyli.
Przynajmniej. Dobra. Dobra, pik. O, gdzie mamy te grzybki? Jest! Sok sierp.
Starek, możemy pogadać?
O co?
A potrzebujesz pieniędzy?
Dla mnie o co?
No bo mam dla ciebie propozycję.
Dobra.
Co to?
Lista czynności, którą możesz wykonywać, ale oczywiście odpłatnie. 7 zł w tygodniu.
Mama mi dała taką samą listę i płaci mi 10.
Dobra.
No dobra, możemy ponegocjować.
<clears throat> Dobra.
Nie
Dobra, ale daj mi do końca wytłumaczyć.
Jeszcze widzowie 20 sekund musimy chronić.
No to prawda, zarobisz mniej. No ale ryzyko wybiera się to strach.
Z fali drugiej.
No, a co się dzieje, jak nie masz śmieci do wyniesienia?
Dobra.
Nie wynoszę.
No i nie zarabiasz. A dzięki mnie masz gwarantowane 7 zita, czy jest 5 worków śmieci do wyniesienia, czy nie ma w ogóle.
Zawsze są worki.
W życiu pracy są sytuacje, które musisz przeżyć.
A co się stanie, jak na przykład sobie teraz połączysz kostkę?
Ciekawy jestem, co to jest.
Będę płakał.
No tak. To też jest fajne, ale też sobie możesz popracować ewidentnie.
Sobie teraz <clears throat> druga strona.
W sumie.
Ale dzięki mojemu ubezpieczeniu zagrasz nawet jak będziesz miesiąc w szpitalu.
Ja. Zbiera co? O, Michu jest.
No to jak nie będę nic robił,
I zobaczmy, przez co Michu deda.
będziesz mi dawał 7 zeta za nic nie robienie?
No i on dedno, nie?
No, możemy tak powiedzieć, ale musisz mieć bardzo, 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 bardzo ważny powód, żeby nie pracować.
Czy to przez to, że ja go biję?
Dobra, ale nie za darmo.
Czyli?
Za darmo.
Ej, odznaki wojownika mam na końcu już.
Ile?
3 zeta tygodniowo.
Ej, dobra, to jest idealnie.
Czy ja mam ci płacić 3 zeta tygodniowo?
Dobra, <laughs> mamy to.
To musisz mi płacić 7 zeta.
Czekajcie, widzowie, jeszcze tu musimy go skosić.
No, zdrowie nie ma ceny, słuchaczu, wiesz.
Dobra.
Dobra, ale żeby nasza umowa była ważna,
<clears throat> Mamy to.
muszę ci zadać jeszcze kilka ważnych pytań.
<clears throat> Na razie.
Czy miałeś kiedyś kontuzję kończyn dolnych?
Ty, ile ja zadaję?
No, rok temu sobie skręciłem kostkę i nie mogłem iść na nartach.
<clears throat> Dobra.
Mhm, czyli kostka jest osłabiona. No to do tego trzeba dopłacić 50 groszy. No dobra, jak będzie było. Jakoś się dogadamy.
Dobra.
Kiedy wkraczamy?
Jeszcze widzowie minuta 40. Będziemy bronić.
Kogo ci to płacę?
Kacper, Kacper, Kacper. Zegar tyka. A promocja nie jest wieczna.
No nie. Ej, bo go zabijecie, halo. Ogarnijcie się. To pustaki.
No.
Dobra.
Hej!
Hej.
Zagram napada?
Nie.
Na Xboxie?
Nie.
Dobrego?
Nie. Możesz się odczepić, co? Ale Kuba, no dlaczego nie chcesz z nim zagrać? No przecież on czeka na ciebie cały dzień, zagraj z nim.
No.
Normalnie nie można cię oderwać. Nie chcę mi porysuję. No ale dlaczego nie chcesz? Bo mi się nie chce.
Ale nawet nie wiesz, co chcę pograć.
No w co chcesz pograć?
Byle co?
Aha, jakoś mnie to nie kręci.
Na pewno wiesz, co chcę pograć.
No ja też tak myślę. Jesteś gotowy zagrać w każdą grę.
Każdą!
W każdą, każdą.
Każdą, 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 każdą!
To chodź.
Dobra.
Łapię cię, a trafiłem!
O ty.
Ja, <laughs> nie trafiłem. To jest moja duma.
Dobra. Czemu? Pyk. Mamy to?
Hej.
Dobra.
Hej.
Pyk.
Jak tam? Weźcie do mnie.
Marysia wpadnie, może Marek, parę osób.
Co to jest?
Dostałem zazdrości.
Nie wiem, co to jest, nie?
Super, fajnie. A co?
Co to jest?
Nie, nic nie przyszedłem.
Co widzę się dzieje?
Nie.
Oni chillują bombę,
No dobra, bo wy w przyszłym tygodniu jedziecie na wieś.
a ja walczę. Znaczy, oni też pomagają mnie.
Ja miałem z wami jechać. Ale ja chciałbym zostać i zaprosić.
<clears throat> Oczywiście. I za to im dziękuję.
Czy po prostu chciałbyś sobie tutaj zrobić imprezę, tak? Jak nas nie będzie?
Jak rodzice są, wiesz, podwieczorek jakiś telewizorek.
<clears throat> Jest, widzowie, udało nam się! Trzecia burzowa tarcza.
Oj,
Znaczy poziom trzeci.
A jak się coś takiego Co się może stać?
Burzowej tarczy ochroniony.
Wszystko się może stać.
Także mamy to.
Może ktoś spaść ze schodu, złamać sobie rękę albo nogę, zęba sobie wybić, nie wiem.
Dlaczego ty od razu bierzesz najczarniejszy scenariusz? Co jak się coś takiego stanie, to zadzwonię po straż pożarną i pogotowie.
Ej, każdy ma tyle samo damage'u?
Co, no wy nic lepszego byście nie wymyślili. Ja do was przychodzę.
Ale jaja.
Mówię wam szczerze, jakie są moje plany, a wy dalej jesteście na nie. Ufacie mi w ogóle?
<clears throat> Dobra.
Się uwierzyć, więc cenię twoją szczerość.
Ale po prostu życie jest takie, że nie będziesz tutaj sam.
Mamy to.
My ufamy tobie, no ale będą tutaj też jacyś inni ludzie, prawda?
Niedługo będzie mi to. Dobra.
Jeśli nie znamy twoich znajomych, wiesz, co się teraz wyprawia na tak?
No i widzę znowu ta skrzynka.
Młodzieży?
No, nie wytrzymam z nią.
Mieć pamięć po prostu, nie?
Ale czy ojciec coś takiego powiedział?
<clears throat>
Ja ci coś powiem. To, co się teraz dzieje, rozumiesz, na tych imprezach
Dobra.
Co?
dla nastolatków, to przechodzi wszelkie granice.
Co się dzieje?
Różne rzeczy. Wiesz, zaczyna się od jednego piwa, a potem, wiesz, słoneczko.
Tato, wyłącz czasem telewizor, co? Pomyśl po prostu. Czasem jak ktoś jakieś piwo jedno wypije.
O, widzę, mamy 2T i skrzyneczkę, no skrzyneczki.
W ogóle ja ci powiem, że to jest dla mnie smutne, że wy nie potraficie, ty młodzi, nie potraficie się bawić bez alkoholu.
Exp, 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 dwie lamy.
To jest, powiem ci, przerażające.
Takie. Weź wszystko.
Nie było.
Otwórz. I uwaga. O, 100 tych tiketów. Co to jest? Punkty ulepszeń. O, to fajnie.
Jak fajnie, że jesteście.
I to przytulne ognisko.
Bo rodzice wyjeżdżają gdzieś na wieś i ja zostaję sam w domu, że wpadniecie, co?
No i teraz tu.
Co?
Co to jest?
Popilnować mnie.
Ale pewnie, ja mogę pilnować.
Jakieś znaczy wyzwania.
Ja jemu nie da.
To jest do ciasta, my to będziemy pić przez 2,5 roku.
Dobra, 5.
Co?
2,5 roku.
No i widzowie, bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w misji Przesłuchanie i nara.